Witam Was, taki szybki filmik. Chciałem Wam pokazać niestety, jak skończył mój ostatni lelup. Właśnie tak. Było ich chyba z 8. To był ostatni. Tak na marginesie. To jest mój zbiorniczek główny, którym się teraz zajmuję. W którym docelowo będą rośliny. Będzie to akwarium roślinne. Fronty zmieniam dom już, w zasadzie są już zaklepane. Piękne ryby, naprawdę okazałe. Ale powiem Wam szczerze, troszeczkę już mi się znudziły. Czy generalnie tanganika, mam już chyba dość tanganiki, tyle lat. Zajmuję się tanganiką chyba z 15 lat. Na początku były to mięsożerne, tanganika mięsożerna, drobne, małe, małe ryby typu ornatusy, lelupy, księżniczki. Później przesiadłem się na roślinożerną tanganikę, głównie były to trofeusy, kilka gatunków, między innymi tropheus ilanga, Yellow Real, kilka innych jeszcze odmian Kaczese. Miałem też Duboisy, miałem Tropheusa, no właśnie, pustka w głowie w tej chwili. <clears throat> Próbuję wam to dopisać. Pod spodem. W każdym bądź razie po trofeusach przyszedł czas na frontozy. Właśnie od 3 lat trzymam te frontoski. To są dzikusy. Znaczy chowano takich podrostków. Piękne ryby. Razem z nimi pływały właśnie tu chyba z 8 lelupów. Około 10 leptosom. Stało 6.
I pływa tutaj około 8, chyba jeszcze już pamiętam, 8 synodontisów w dwóch gatunkach. Jedne są te małe. To jest Synodontis, no też właśnie leciał mi z głowy. I drugi jeszcze taki, tutaj widać ogon większy, to jest para, samica i samica na pewno. Też fajna ryba. Zbiorniczek ma 500 litrów, 2 metry na 50 na 50, tak jak widać. Z ciekawostek, jest to zbiornik w ścianie. Jest to zbiornik postawiony w ścianie. W tej chwili jest tutaj tło. To jest jakby dlatego, że frontki niestety są dość płochliwymi rybami i niestety powodowało to, że brak tła powodowało, że ryby się dość mocno, no były bardzo strachliwe i lękliwe. Tak to wygląda z boku. Stoi to na takiej szafce budowanej. Może powiem Wam coś więcej tutaj o tym, co jest w środku. Nie wiem, jak będzie ze światłem. Mam tu sampa. Będzie słaba widoczność. Niestety. Samp. 4 komory. Teraz wiem, że trochę za mało tych komór tu mam. Pierwsza komora gąbka, keramzyt, w drugiej są jakaś ceramika, zolit, żwir kwarco, żwiry koralowy i keramzyt. W trzeciej komorze jest również keramzyt, w czwartej komorze nie ma nic, jest pompa. Z ciekawostek powiem Wam, że mam tu taki system ciągłej podmiany wody, także nie robię podmian wody. Odbywa się to w ten sposób. Może powiem Wam od początku. A więc tak, tu jest komin. Tu jest komin, woda oczywiście do komina, w kominie jest gąbka. Woda spływa tutaj tą rurą. W kominie są trzy rury. Odpływ główny to jest ten. Przepraszam, ten. To jest tak zwana rewizja. I tutaj jest powrót. Więc woda spływa sobie tutaj. Przelewa się.
I z powrotem wraca. Wraca tutaj. A tutaj tą rureczką. Tam jest wylocik. Teraz jak działa podmiana. Więc tak, tutaj cały czas dopływa woda. Mam to wyliczone gdzieś około 10%, 10-15% objętości zbiornika na tydzień, czyli gdzieś w granicach 50-70 litrów. Dokładnie teraz nie powiem Wam, ale tak sobie to mniej więcej liczyłem. Woda się przelewa oczywiście do... Woda się przelewa przez komin do sampa. Czy to się... O. I nadmiar wody ucieka tutaj tym pierwszym otworem. Czyli jeżeli podniesie się tu poziom wody poniżej tego otworu, to woda się tam przelewa. I to jest odprowadzone. To jest odprowadzone tutaj. No, niestety nie będzie nic widać. Prawdopodobnie do kanalizacji. Tu mam wyprowadzoną wodę bieżącą. Na razie jest to w ten sposób, natomiast docelowo przy roślinnym chcę tutaj dołożyć jeszcze filtr węglowy, żeby ta woda jednak przechodziła przez filtr węglowy. Tanganikę trzymam na kranówie, nie ma z tym problemów największych. Ryby się pięknie rozwijają. Co jeszcze? W tym sampie mamy grzałkę. I w zasadzie tyle. Tu jest całe centrum dowodzenia. Widać, że to jest Meksyk generalnie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to pytajcie, może podpowiem. Będę robił drobną modernizację tego sampa po likwidacji Tanganiki, ale o tym może kiedy indziej. Powiem Wam, jak będę w trakcie zakładania tego roślinnego. Co jeszcze? No w zasadzie chyba wszystko, co mogłem Wam tu powiedzieć o tym zbiorniczku. Tak jak mówiłem, 500 litrów, na dnie piasek, trochę kamieni. No niestety Lelub tak skończył. To jest największy samiec, dominant tutaj, on rządzi w tym stadzie. No niestety pozwolił sobie na przekąskę.
Dość długo ten lelup tutaj żył. No niestety. Przyszedł koniec. Zobaczcie, jak mieli swoim pyskiem. Spróbuję wam pokazać z tej strony. Nie wiem, czy się nie wystraszy. To jest naprawdę kawał ryby. Wielki otwór gębowy. Go sobie tak tu przemieli. Już raz reanimowałem takiego lelupa. Udało mi się kiedyś wyciągnąć z pyska. Ale był naprawdę dopiero co schwytany i przetrwał. No tutaj widzę, że już musiało to się stać trochę wcześniej. Tam niedawno wróciłem. Nie było szans. Zbiornik tu jest już niewykończony. Tak naprawdę tu jeszcze dookoła będzie rama założona. O, widzicie, tu taka ciekawostka wam powiem. No niestety fachowiec, który mi tutaj stawiał, wykonywał ten otwór, tą ściankę stawiał, popełnił błąd, bo tak naprawdę całość stoi tutaj na... Tu nie ma żadnych stalowych nóg czy drewnianych, to jest wszystko ścianka. Są trzy takie nogi wymurowane z cegły, raz, dwa i tam na końcu trzecia. To wszystko stoi niestety tylko na tak zwanym chudziaku. Powinien być jednak wylany fundamencik, lekko zazbrojony. Niestety to stoi na chudziaku tylko. Majster, który to robił, twierdził, że to wystarczy. No niestety, jak widać, nie starczyło. To jest ścianka działowa i niestety, no, strzeliła. Na szczęście nie widać, nie odbija się to specjalnie na poziomie wody. No może minimalnie akwarium przychylone jest na prawą stronę, ale naprawdę praktycznie niezauważalne to jest. Tutaj poziom jest taki, a z tej strony taki. Różnica jest jakieś 3 mm. Więc nie jest to jakiś poważny problem. Docelowo tutaj chcę jeszcze zrobić listwę taką maskującą dookoła, żeby to ładnie wszystko zamaskować. No ale zbiornik stoi tu już praktycznie 4 lata. Zawsze brakuje czasu. Tak to wygląda. Jakbyście mieli jakieś pytania, zapraszam do komentowania. Zadawajcie pytania, pytajcie. Zastanawiam się też tutaj, będę przy zakładaniu tego zbiornika roślinnego, zastanawiam się też nad podłożem. Podpowiedzcie mi, jaki rodzaj podłoża zastosować.
Nie chciałbym tu jakichś wielkich pieniędzy, jakichś olbrzymich nakładów ponosić. Raczej podłoże ADA odpada. Podpowiedzcie, co za naprawdę rozsądne pieniądze można kupić takiego zbiornika. No, z moich wyliczeń wynika, że będę tu potrzebował około, jeśli dobrze pamiętam, 100 kg podłoża. Dlatego no, te wszystkie substraty przerażają mnie kwoty. Myślałem o GBL-u, to się bodajże nazywa Manado, ale wyczytałem, że to do końca nie jest tak naprawdę podłoże takie, znaczy ono nie zawiera jakichś tam substancji, które są zawarte w tych lepszych podłożach. Nie wiem, no podpowiedzcie, co robić, jakie to podłoże zastosować. Liczę na wasze rady. Pozdrawiam. Na razie.